Nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, kim postanowiłem się stać. CarlJung. Wiesz, wiele razy myślałem, że jestem sumą swoich porażek. Że jestem gościem, który nie ogarniał życia, który zawiódł, który się pogubił. Myślałem, skoro tyle razy nie wyszło, to chyba tak już mam. Może taki jestem. Taki ktoś, komu nie wychodzi. Ale Jung mówi, nie jesteś tym, co ci się przydarzyło. Nie jesteś rozwodem, traumą, biedą, depresją, samotnością, śmiercią bliskich, błędami sprzed lat. To wszystko się wydarzyło, ale to nie ty, to tło. A ty możesz zdecydować, kim jesteś na tym tle. I to jest przerażające, bo jak nie można już winić przeszłości, to trzeba wziąć odpowiedzialność. Za dziś, za jutro, za siebie. Ale to też jest wyzwalające, bo nie musisz czekać, aż wszystko się naprawi. Nie musisz wracać w czasie. Możesz po prostu teraz postanowić, kim chcę być kimś, kto wstaje mimo zmęczenia, kocha mimo straty, tworzy mimo strachu, daje, nawet jeśli sam czasem ma pusto. Ja tak próbuję. Codziennie. Nie zawsze wychodzi, ale próbuję. I może właśnie to jest ten wybór. Więc nie jesteś tym, co cię złamało. Jesteś tym, co z tym zrobiłeś.